O, kiedy wchodzę do jaskini, moje oczy widzą blask. Mam zaczarowany kilo, kopię diament, wyjdą dwa.
Dziś gramy w Uga Buga Tycoon i słuchajcie, musimy stworzyć swoją wielką jaskinię Uga Buga. Najważniejsze w jaskini jest oczywiście ognisko. O tak, jak mamy ognisko, to możemy już tutaj się wygrzewać. Czekaj, halo, co wy to robicie?
Uga, buga, otwieraj drzwi!
Puszczaj nas, puszczaj nas!
O!
Chodzimy do ciebie, otwieraj!
Oni mnie walnęli z kija, z maczugi. Nie, będę musiał się na nich obronić, słuchajcie. Więcej ognia potrzebuję, żeby ich rozwalić. O, jak tu jasno teraz. O, i potrzebuję, otwórz wejście do jaskini za 100 fragmentów. Słuchajcie, zaraz was rozwalę, jak otworzę wejście, to lepiej się oddalcie ode mnie, was rozwalę.
Otwieraj jaskiniowcu,
Aman, aman!
Puszczaj nas, puszczaj nas!
ała!
Hahaha, i co? I będziecie tak tutaj jeszcze stać? No to wam zaraz...
Otworzysz te drzwi, to zobaczysz!
Zaraz wy zobaczycie, jak te drzwi otworzę. O, zaczynasz zbierać węgiel. Cóż, jaskiniarz to robi, ale dostajesz wszystkie fragmenty. A, okej, no dobra, czyli zbieramy w tym momencie właśnie te odłamki. Widzicie, te odłamki potrzebujemy, żeby rozwijać dalej naszą jaskinię Uga Buga. I możemy teraz znaleźć jaskiniową kobietę, aby uzyskać więcej węgla. O, patrz, elo. Dobra, zrobiliśmy w tym momencie to i czekaj, patrz! Oni zbierają w tym momencie... Co jest grane? Dlaczego on tak wygląda? A ona jak wygląda? Nie, ona wygląda normalnie. To ten wygląda tak dziwnie. Okej, dobra. Mamy 100 fragmentów, więc teraz patrzcie na to. Idę otworzyć w tym momencie tą jaskinię i ich rozwalę. Już się nie mogę doczekać.
Uga, buga, otwieraj!
Aaaa!
A, puszczaj nas!
A masz ty!
O nie, co się stało?
<laughs> I co?
On mi na hita złożył.
I co?
Panie Uga Buga, to idźcie, otworzysz nam drzwi, żeby nie było tutaj czerwonego laseru?
No jasne.
No proszę.
Amen, amen, amen!
A! Dawaj go, Gacek,
Aaaa!
Ty, dawaj, bijemy go
pokonamy go razem!
Dwóch na jednego to banda łysego, nie!
szybko, dawaj, pokonamy go!
Nie!
Mamy go, Gacek! O,
Nie!
O nie, o nie!
pokonał mnie!
O nie, wszyscy padliśmy!
Ja! Ej, wszyscy zginęli! Co to się wydarzyło?
Moja głowa się sturlała.
No dobra, to jest wasza ostatnia szansa w tym momencie, bo zaraz, zaraz rozwinę tak bardzo moją jaskinię, że właśnie w tym momencie znalazłem rudę miedzi! I ta ruda miedzi będzie dawała jeszcze więcej! Patrz na to, właśnie ktoś ją wykopuje, kolejny mój jaskiniowiec, uga buga! I patrz na to, ile mam już fragmentów. O, już 250, 60, jak to szybko leci! I wiecie co? Ja będę chciał sobie tutaj zaraz rozbudować jaskinię o może podłogę. Patrzcie! O, ale tutaj się podłoga pojawiła. I co tutaj jest? <gasps> Złota maczuga? Gold. I tutaj miecz jest.
Panie jaskiniowcu, to a może wyjdziesz ze swojej jaskini troszkę na zewnątrz, co?
Tak, pogadaj z nami.
Dobra, no to dawaj, w tym momencie ci zaraz pokażę. Dobra, patrzcie na to.
Ale ja nie mam kijaka, proszę mi nic tylko nie rób! A!
Ja też nie mam.
Patrzcie tutaj, uga buga, zaraz was wszystkich rozwalę!
Widzieliśmy to.
Jaskiniowcy, pomóżcie mi, no to i to wszyscy!
A masz, a... Ej, co ty masz za broń?
Ja mam siekierę, Co ja mam? Bijemy go, o nie!
No podejdź tutaj, Tojtek, do moich jaskiniowców, podejdź do mnie!
Czemu tak blisko ode mnie?
Ej, tam są twoi jaskiniowcy? Co oni tam robią?
Dawaj, zawalcz z nimi, zobaczymy, że jesteś taki cwaniak!
Dobra, dobra, no to ja ich rozwalę, tych jaskiniowców twoich.
Na niego!
A masz, a masz, a masz! O, jaskiniowiec Uga Buga jest rozwalany. Ej, on jest większy! A masz! Ty też będziesz rozwalony, chodź to. Nuta Diaksy już niedługo na kanale, a teraz możecie kupić jej limitowaną kolekcję koszulek oraz kubków. Sprawdzajcie na Wojan Shopie. Chodź, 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 chodź.
O, ty ich pokonujesz, ty jesteś takim dobrym jaskiniowcem, Tojtek!
Eś, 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 jest! Rozwalony! I dostaję za to odłamki, więc bardzo dobrze. I teraz ciebie!
Nie! Proszę mnie
<laughs>
Ty uciekaj!
zostaw!
Nubek! Chodź to! Chodź to.
Poczekaj, nie, dorwał mnie!
Chodź to.
Puść, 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 czemu? Ja nie mogę biegać szybko, co jest?
Nie macie! Nie macie!
Uciekaj, uciekaj, no bo!
Ej, ale ja was wszystkich rozwalam, wy jesteście takimi lamusami!
Nie, proszę, panie jaskiniowcu, Tojcie, nie robię!
A ja was ostrzegałem, jak otworzą się wrota do moich drzwi, to wtedy was rozwalę. I patrz na to, mogę kupić teraz most za diamenty. Jo, ja już jestem takim rozwiniętym jaskiniowcem, ale to jeszcze dopiero początek. Patrzcie na to. Mamy tutaj, może jakieś podwójne... Ej, nie ma... O, jest podwójne! Podwójne zbieranie tych fragmentów odłamków. Jak to będziemy mieli, to będziemy już przekozaccy! O tak, chodźmy tutaj, już mamy 3000 do odebrania, wow! I teraz oczywiście jeszcze więcej tutaj rzeczy bierzemy, odłamków. Pierwszy jaskiniowiec z narzędziami. <gasps> Jak on wygląda? O my god, patrz! To jest pierwszy jaskiniowiec, który daje nam więcej. Okej, dobra, idziemy dalej w takim razie. Znajdź kolejną rudę. O! I tutaj za 2,5 tysiąca będzie jaskiniowiec, który będzie mógł wykopywać tę rudę. A ja mogę ją wykopać? Nie, nie mogę niestety. Szybko, do roboty! Ała, ała, ała. O, karma wróciła. Ej, co tu się odwaliło? Dobra, zbieramy sobie te fragmenty oczywiście i sprawdzamy, co tutaj można kupić. O, fragment ścieżki za tylko 100 odłamków. To jest taniocha, taniocha, to wszystko sobie tutaj kupimy. Biblioteka naukowa. <gasps> Odblokowałeś bibliotekę badawczą, użyj tego, aby odblokować nowe przyciski. Ej, dobra.
Panie Uga Buga Tojcie, przychodzę z prezentem i pojednaniem.
Pojednanie, no dobra, zainteresowałeś mnie w tym momencie.
Proszę tylko otworzyć mi drzwi.
Coś utknę, coś utknę.
Dobra, otwieram drzwi.
Dziękuję. Mam dla pana jak...
Dobra, nie.
A nie!
O kurde.
Nie udało się.
<laughs>
<laughs> Czy ja jestem właśnie uwięziony?
<laughs>
Mam dla pana jagodę. O.
Uuu, ej.
Zjadłem je. To zasadzka!
A, to była zasadzka, on mnie rozwala!
Atakuję!
Przejąłem twoją jaskinię, Tojtek!
On przejął moją jaskinię!
Dawaj, tu dalej!
O, ale mnie zdenerwowałeś teraz.
No i teraz w tym momencie jestem właścicielem twojej jaskini, panie Tojtosławie.
Tak, tak, taki jesteś pewny? No to patrz na to. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Dobra, nie, sojusz, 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 jestem bezbronny.
A, teraz sojusz.
Tak, ja tutaj mogę pracować u pana w jaskini.
O, no w sumie ja chętnie mi się przyda pomocna dłoń. No to zapraszam do pracowania tam na górze Uga Buga. Jest miejsce dla ciebie, Uga Buga.
A, palę się, uga buga, ogień, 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 gorąco
Co ty
<laughs>
ogień!
robisz, Uga Buga?
A!
Uważaj tu.
Jesteś najgorszym Uga Buga.
Sorki.
Ej, ale patrzcie, ten gościu już wygląda na dobrze wyposażonego.
Wow.
Ma mega mocny kilof, aha.
O, ty się widzę, fajnie rozwijasz swoje jaskini.
No jasne, że tak, bo ja ogólnie jestem dobrym jaskiniowcem, który rozwija się z prędkością milion na godzinę. I w tym momencie patrz, ile chcę zrobić fragment.
Co to?
O, co to są za rzeczy? Rozpocznij badania woodcrafting. 33% ukończone. Dobra, biorę to.
Co ty gadasz,
O!
Wow.
to jest, że możesz tak rozwijać fajnie?
Ej, dobra. Mam już 67%, będzie 100% to za 2400, już mam. Co to będzie?
Ale super!
To będzie chyba jakaś nauka naszych przyszłych plemion.
To masz to.
Odblokowano woodcrafting, dostępne nowe przyciski.
Wow!
<gasps> O.
Co to? Stary, ty tyle rzeczy odkrywasz teraz.
No właśnie, rzemiosło drewne. Te.
Drzewne.
Amas, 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 amas.
Ej, co tam się dzieje? Coś tam próbuje się ktoś dostać? Ej, właśnie, zapomniałem zamknąć! Ej, dobra, o, zamknąłem.
O, ja mogę być swoim ochroniarzem. Gacek przyszedł do bazy! Gacek
No co mnie zdradziłeś?
Co?
w bazie!
Co mnie zdradziłeś? Mam psychikę.
Gacek! Lecę cię rozwalić, Gacek!
Na
O.
No ja tutaj idę na
Gacka!
Dobra, tylko zajmij się Gackiem, a ja zajmę się rozwalaniem, rozwijaniem raczej.
rozdanie.
Dzień dobry, możesz otworzyć dla mnie jeszcze?
<laughs> Co to? Jasne, jasne, otworzę. Tobie nubek zawsze, tobie
Pokonał mnie!
<laughs>
zawsze nubek, proszę.
Super, dziękuję. Mogę...
Proszę <laughs> Nie zdążył, nie wierzę. Dobra, weźmy sobie, sprawdźmy, co tutaj jeszcze można kupić. Jagoda uzdrawia HP. A, czyli to miał ptycho, miał jagodę. Om, nam, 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 nam. I kiedy się pojawi nowa jagoda? Nie ma jagody, ona się jakoś odradza.
Chyba nigdy.
Czy co? Coś się z nią dzieje? Dobra, mamy kolejne tutaj odłamki, które sobie od razu rozwiniemy tutaj rzeczy. O, ławeczki. I może kamienna siekiera. O, kamienna siekiera! O, mega! Z tym to ja już rozwalę Gacka. Gdzie jest Gacek? O ty, o ty.
Nie ma mnie, poszedłem do domu.
O ty. A masz, a masz, a masz!
Zostaw mnie, zostaw mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, idź sobie.
A masz!
No nie, nie wyszłem znowu.
Haha. Ej, czy ty rozwaliłeś ptysia? Czy mi się wydawało?
Ktoś spadł na głowę i sam się pokonał.
A, no oczywiście.
Dzień dobry, wróciłem, uga buga. Ej, muszę coś ci pokazać, chodź tylko za mną. A co to za rysunki?
Stary, ja właśnie namalowałem łososia.
O, to jest Mirek!
Łososia, wow.
To jest Mirek z Wojanowic, czy to widzisz?
Mirek! To naprawdę Mirek na Wojanowicach?
Kim jest Mirek?
A, to jest Mirek, a dookoła są wszyscy, którzy chcą go pokonać. Tak być nie może.
O! Ej, ja w ogóle niedługo piosenka Diaks! Diaks!
Jak ty?
Ja kopię diaksy, ty kopiesz diaksy.
O, jagoda.
Aha, aha, dobra.
Ukradłem ci jagodę, Tojtek.
Ej.
A Gacek co kopie?
A Gacek, a Nubek kopie dirta, a Gacek kopie żelazo.
<laughs> Aha, w sumie tak.
Zaraz, może być.
Ej, Tojtek.
<laughs> Gacek kopie nówka.
<laughs>
<laughs>
Ej!
Nieprawda.
Ej!
Przed twoją bazą są naprawdę fajne rzeczy, które możesz sobie kupić.
Ej, ja tutaj widzę właśnie jakiegoś epickiego jaskiniowca za 70 tysięcy robuxów i on będzie mi dawał bardzo, bardzo, bardzo dużo, ja go kupuję!
Uuu.
O, z nim bo rozwinę moją jaskinię na 1 000 000%! Uga, buga!
Ej, patrz! Kupię złoto!
O, mega, on złoto kopie, ale bogacz!
O nie.
Ale super!
Ja nie mogę! Dobra, biorę, biorę, biorę to złoto.
Buga, buga, jaskiniowiec jest super, a palę się znowu!
Patrzcie, ile tego złota tutaj leci. O, 20 tysięcy! Co tu się dzieje, ale kasy!
Teraz już kupisz wszystko.
A można tu dirta zdobyć. Dirta bym wykopał.
No właśnie, i teraz, o, kolejny jaskiniowiec, który tutaj... I czekaj, co to jest? Wyczyść skałę na drugie piętro.
Co?
Co to znaczy?
Ocie!
To ma drugie piętro?
Drugie piętro?
Będę miał drugie piętro, patrz na to, moja jaskinia się rozwija.
Nie, to za dużo.
O stary, zobacz, co tutaj jest na górze!
Oh my god, widzicie tamte kryształy? To są
Tak!
O nie, ale świetne są.
diamenty! Dobra, ja w takim razie lecę pozbierać kaskę i lecieć dalej tutaj z tematem. Czy 70 tysięcy mam?
Wow!
<gasps> Oh my god, dobra.
A tu na zewnątrz jeszcze możesz budować jakieś rzeczy.
O, właśnie, na zewnątrz to prawda. O, jaki mocny ten.
Ty w ogóle to jest jak masz...
O, Gacek, przetestuję na tobie, przetestuję na tobie.
No nie bij Gacka, no nie bij Gacka! Nie wolno bić Gacka!
A masz, a masz. O, rozwalony.
A ty w ogóle nie pomagasz, nie wstawiasz za kolegą, taki jesteś właśnie żółty.
<laughs>
Stary, ja byłem na balkonie u góry, ale tam jest fajnie. Co to jest?
Już nic nie pomaga. Ej, dobra, moja jaskinia wygląda super kozacko.
A ta magazynowa? Co to jest?
Zamknięty, szukaj umiejętności, struktura obronna. A!
A, ty musisz się uczyć dopiero takich rzeczy.
Tutaj są umiejętności, patrz. Siedzenia w fabryce i tutaj teraz kupujemy pyk.
O, sztuka obronna, zobacz, masz 33%.
I teraz będę mógł to kupić pewnie na zewnątrz, jak to się rozwinie.
Tak.
Dobra, odbieram kaskę.
O tutaj... A nie, dobra, to jest technologia, dobra.
100 tysięcy. Manekiny treningowe. O!
O, możesz kupić te rzeczy na zewnątrz.
Ale dostają!
Nie.
What?
Dobrze.
O, ja też zostałem.
Sprawdźmy w takim razie, co tam na zewnątrz się pojawiło.
<laughs>
O, mamy to. Patrz na to, jakie struktury obronne!
Co? Ej, dobra, to jest najlepsza gra na świecie!
Jest super.
Jaka jaskinia teraz będzie potężna. Nikt się to nie dostanie!
To prawda, masz takie mury, ale super!
Jo, dobra, serio, tutaj będziemy mogli takie mocne rzeczy robić, że ja już nie wytrzymam. Dobra, weźmy sobie w takim razie jeszcze tutaj kolejną technologię może odblokujemy. Co to będzie za technologia tym razem?
Technologia, technologia po prostu, nowe technologia.
Nowa technologia.
Technologia.
I 75%?
U, może internet będziesz mógł mieć.
Internet odblokowałem!
To no to komputer.
Dostępne są nowe przyciski.
O.
Ale w którym miejscu?
Czekaj, nie rozumiem.
Wiesz co, chyba na górze, może na dachu, co?
O, dawajcie, idziemy sprawdzić właśnie teraz na górę, co tam mamy. Bo jestem mega ciekaw.
Dobra, dobra.
Ej, a ty, Gacek, co ty ukradłeś moje winogronko?
No bo ja zgodniałem trochę, mogę jednego proszę.
Oszalałeś moje winogronko!
No dobra, dokładam.
O, musisz tutaj poulepszać, zobacz!
Uuu, a, patrz na to, jo!
<laughs>
Ej, a co to jest to?
Ile tutaj rzeczy! Pyk, pyk, pyk.
Nie wiem.
O, ale to jest drogie, ulepszacz.
Legendarny człowiek, wow.
O, ale to jest drogie wszystko. Więcej.
Tak, to jest mega drogie, ale zobacz, jaki masz balkon
O.
Mega drogie.
fajny.
Ej, serio, tutaj mi się podoba. Ej, a co to jest?
Chodź na balkon. Co jest?
Legendarny człowiek jaskini! Biorę go.
Nie no, nie stać się na niego.
Tak, my też to widzieliśmy.
Biorę go!
Co?
To nie kosztuje milion robuxów pewnie.
On kosztuje milion robuxów i patrz na to, ale kopie!
Co?
What?
Wow.
On kopie te diamenty tutaj na górze!
Ale fajnie, stary.
Oh my god, świetnie.
O, to jest ametyst chyba.
To mi się podoba. I czekaj, teraz jak spadniemy sobie tutaj na dół, to ile mamy do odebrania kaski?
Wszystko, nie?
A co to jest?
Pewnie dużo.
700 tysięcy, prawie milion!
Ej,
Oh my god, za dużo.
O.
ale super, że jest takie szybkie zejście przez tą dziurę w jaskini. Podoba mi się to.
No właśnie, chyba widziałem tam jakąś drabinę i
Jeszcze wejście się przydało.
Ej!
wydaje mi się, że z tą drabiną szybciej tam się dostaniemy. Idę tam.
Może tak.
No, drabina nam się przyda, dobra. Ej, noobek, a ty co tutaj robisz? Gdzie jest twoja?
No właśnie, ja bym chciał tu wykopać dirta, ale nie widzę nigdzie.
O, zrobiłem drabinę. Ej, a jak to dirta? Przecież dirt, tutaj nie ma dirta, z dirtem się nie rozwiniesz, to już nawet jaskiniowcy wiedzieli w dawnych
Wow.
Ale daksy tu są, daksy, to czemu nie mamy dirta,
czasach.
Hej, please.
no?
Bo to nie jest Minecraft. <laughs>
<laughs> Ej, ale się fajnie siedzi w tym ognisku.
O, ej, patrzcie.
Świetnie, a sobie kiełbaski upiekę.
Co to?
Odblokowałem kolejne pomieszczonko.
Co to jest? Ale tajemnicze.
Ooo.
<gasps> What?
Wow!
Idziemy.
Oh my god!
Stary, czy ty to widzisz?
Co się dzieje w ogóle?
Ja to chcę odblokować, dobra, lecę po kaskę, lecę po kaskę.
Co to jest?
Daj mi kaskę, daj mi
Gacek!
A ja mam pytanko,
kaskę.
Słuchajcie, pomyliło mi się!
ile lobuksów wydałeś już tutaj?
Ja chciałem do winogronka.
Robuxów nie tak dużo, tak szczerze, niecałe 1000.
No i to nie tak dużo w sumie.
Nie tak dużo!
Nie no, nawet niecałe 500 tak naprawdę, bo tylko 350.
Nie tak dużo! Ja nigdy tyle nie widziałem na oczy nawet!
Ładnie.
Ta, na pewno, ale Gacek, ty wydajesz co drugi dzień tyle.
<laughs>
No i to Gacek mnie goni z jakąś maczugą!
<laughs>
Ja chciałem winogronka dać!
Ej, dobra, bo ja to wy się tam bijcie, a ja tutaj chcę sprawdzić, co to jest za kopalnia. <gasps> Pierwszy grób fragment, okej.
Co?
Brok Ag.
Co, gdzie ty jesteś?
Ej, to są jakieś groby tutaj.
A... Ej, to jest jakiś grobowiec!
O ja!
Yo, okej.
Co to jest, stary? Zobacz, oni żyli 20 tysięcy lat przed naszą erą!
Ej, patrzcie, tutaj kopią.
To prawda bardzo.
Uga buga kolejny kopie.
What? Znowu uga buga!
I tutaj jeszcze, dawajcie, grzybki jakieś tutaj są, co to jest?
Wymagane odrodzenie.
O ja!
Ej, yo, jest plus 3 prędkość.
Skąd rodzony?
Ej, będziesz musiał chyba rebirfa zrobić, wiesz?
Gdzie?
Chyba tak.
Wymagane odrodzenie, masywny błękitny grzyb.
No bo zobacz już.
O.
A bardzo dużo są fragmentów.
No, a ty nie masz rebirth.
A ja nie mam rebirfa, a ja nie chcę rebirfa, bo ja chcę tutaj się rozwijać kolejnie. I czekaj, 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 czy tutaj będą nowe bronie? <gasps> Ej, co to?
Może będą.
Kamienna siekiera, o tak!
Ale świetnie wygląda.
Mam pierwszy raz miecz i teraz was rozwalę! A masz!
Nie, proszę, nie!
A masz! Ale szybko.
Ja się poddaję, ja nie chcę z tobą walczyć.
No nie, czemu mnie bijesz?
Ha, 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 wiedziałem, bo jesteście słabiaki.
Ale Ej, to można spać!
No to prawda.
Yo, to jest sypialnia normalnie.
I nawet woda!
Elo, ale fajnie to wygląda.
Ej, dobra, super jest ta jaskinia, mega ładna, co?
I teraz, nie uwierzycie, zrobiłem chyba kolejny level jaskini. A co tutaj jest?
Totemy flagi, totemy jakieś flagi, ty.
Ja zejdę na dół, bo ja potrzebuję kolejnych tych odłamków. Dawajcie mi odłamki.
Wow.
Gdzie tutaj są odłamki? Tutaj, o! 6 milionów mam do odebrania. O, cię kręcę.
Co? Ty kupisz całą jaskinię teraz?
Nie, o dużo.
Serio, dobra, ta jaskinia będzie tak rozwinięta, widzowie, nikt nam nie podskoczy w tej jaskini.
Ja mam propozycję, mogę być ochroniarzem, stać przy wejściu.
To prawda.
Ej, to dobra propozycja, Noobek, to git, zostań ochroniarzem,
Nie najgorsza, nie najgorsza.
Ej, to twoi jaskiniowcy do mnie gadają, mówią unga bunga.
aha.
To pogadaj z nimi.
Ej, nie gadaj uga buga, tylko... Ej, co?
Ha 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 bunga.
Jo, jak on wygląda strasznie, co tu się dzieje?
No, to prawda.
Dobra, lecimy teraz na górę na trzecie piętro, bo tam podobno są jakieś nowe rzeczy. O, czekaj, czekaj.
Chodźmy, chodźmy.
Idę, idę.
Ocie! Kolejna drabina, okej, światło jest, oświetlenie, pomaluj coś, pomaluj, okej.
O, co malowidło? Ej, jaki miecz!
Ole! Ole maczuga!
O, sorry!
Skąd taka masz?
A
Ej!
Zostaw!
masz!
Co to było?
Ty, czekaj!
Na pięć hitów rozwalam cię!
Jak ty mogłeś się tak pokonać?
Pokaż swoją dominację. O!
Nie, no co to miało znaczyć?
O! O, mega, ale tu rzeczy są mocne. Złap wodę. O, obrotowa ławka.
Oh my god. Ej, ty masz taką ładną już tą jaskinię, tak z daleka wygląda super.
No świetne jest.
No serio, podoba mi się. O, pa, pa, pa! La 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 la. Ej, czekaj, czy ja już mam właściwie wszystko?
No, hej, no to może wychodzić.
Znajdź. O, gdzieś mnie jeszcze prowadzi, gdzieś mnie jeszcze, czekaj, tutaj na dół.
Co było z gry?
Ej!
Wiesz co, chyba bez rebirfa ciężko ci będzie zrobić więcej.
Tak. Dobra, czekaj, spróbujmy tutaj.
Tak.
Ej, tak, prowadzi mnie chyba do Rebirfa. Czyli widzowie, udało nam się stworzyć najlepszą jaskinię na świecie! Uga buga!
Uga buga!
A czy ty próbujesz mnie walnąć, Gacek? Chodź to! Chodź to!
Dawaj, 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 cwaniaku, dawaj, twoim własnym mieczem!
Awans, awans! Ja mam... Ej! Ej, co?
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.